Cześć, z tej strony Mateusz, witajcie na kanale Czas na Klocki. Właśnie klocki, z których zbudujemy sobie remizę, czyli modular LEGO z dwa tysiące dziewiątego roku. No to jedziemy! No i na początku tego materiału, jak nigdy, chciałem Was poprosić o zostawienie łapki w górę pod tym materiałem, bo jest to jednak dla mnie materiał trochę rozległy czasowo, troszkę czasu on mi jednak zajmie, więc tutaj naprawdę będę wdzięczny za każdą łapkę, a może i jakiś fajny komentarz pod tym materiałem. A teraz nie przedłużając, myślę, że możemy już przejść do tematu tego odcinka, czyli właśnie budowy modulara i kompletowania części. Mam tu też małą ściągawkę, żeby Wam powiedzieć to, co chciałem. Przygotowałem sobie po prostu taką listę wcześniej. No jeżeli chodzi o listę elementów, no to wydrukowałem ją sobie z Bricklinka i działałem dokładnie na tej samej zasadzie co brickart kropka p l. Teraz macie przypiętą kartę do jego kanału. On również kompletował modulary tych, których nie miał w swojej kolekcji właśnie na tej zasadzie. No i tak naprawdę dzięki niemu zmobilizowałem się, żeby takie coś zrobić. Tym bardziej, że jak już niektórzy z Was wiedzą, tych miksów trochę kupiłem. No i niektóre szufladki są trochę pełne, więc w taki sposób jestem część z tych elementów na pewno w bardzo dobry sposób wykorzystać. Więc jak widzieliście listę, ja Wam tą listę pokażę jeszcze z bliska na stole, bo tutaj mam zaznaczone to różnymi kolorami, co było moje, co kupiłem w dwóch kolejnych etapach, o których Wam za chwilkę powiem. No i właśnie miałem trzy etapy kompletowania tego zestawu, bo tak naprawdę oczywiście pierwszym etapem to było znalezienie elementów w swojej kolekcji. No i powiem Wam, że to mogłoby się wydawać niby proste, ale tak naprawdę to czasami przekopanie szufladek czy też pojemników, w których mam klocki, to czasami udało się znaleźć element, którego już szukałem za pierwszym i drugim razem, a udało się go znaleźć na przykład dopiero za trzecim. Więc jeszcze pewnie byłaby szansa, że jakieś pojedyncze elementy udałoby się znaleźć. Drugim etapem, który wykonałem, to pojechałem z tą listą do sklepu Kopalnia Klocków i u nich zakupiłem sobie kubek za dziewięćdziesiąt złotych, no i pakowałem do tego kubka elementy, które znalazłem u nich w szufladkach właśnie do tego modulara. No i udało mi się go zapełnić w tak około trzy czwarte, z czego byłem oczywiście zadowolony, bo tych elementów z tej kopalni klocków do tego modulara jednak też dosyć trochę udało się uzbierać. Pozostałą część oczywiście uzupełniłem sobie innymi elementami, które mi się, mam wrażenie, mogą w przyszłości przydać. Jeszcze może Wam pokażę elementy, które są tak naprawdę z mojej kolekcji, bo to są wszystko elementy, które udało mi się z mojej kolekcji wyciągnąć, więc jest ich, powiem Wam, naprawdę sporo. No i jeżeli chodzi o trzeci etap, no to były zakupy na Bricklinku, Allegro i to było tyle, bo właśnie jeszcze była ta kopalnia klocków. Jeżeli chodzi o Allegro, to był to jeden sklep, jeżeli chodzi o Bricklinka, było to pięć sklepów, więc tak naprawdę w sześciu sklepach i kopalnia klocków jako siódma udało się ten modular prawie w stu procentach skompletować, bo jeszcze nie wszystko mam, ale to są już naprawdę drobnostki, które może do końca tego <laughs> materiału uda się skompletować.
I tak oto prezentują się jeszcze elementy, które zakupiłem właśnie między innymi na Allegro czy też Bricklinku. I mam to właśnie podzielone na trzy worki. Lecimy dalej. Pozwoliłem sobie jeszcze sprawdzić ceny takich używanych modularów w momencie oczywiście, kiedy nagrywam ten materiał. Dzisiaj mamy trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I tak oto na Allegro cena używanego modulara kompletnego z pudełkiem i instrukcją wynosi dwa tysiące siedemset złotych. Jeżeli chodzi o O L X-a, to jest to dwa i pół tysiąca, ale tu jest taka uwaga, że nie ma pudełka, nie ma instrukcji i naprawdę istotne elementy są zamienione, bo po poszukiwaniach tych elementów naprawdę wiem, które elementy są w tej remizie drogie. No i jeżeli chodzi jeszcze o Bricklinka, to w Polsce na Bricklinku nie było żadnego takiego modulara. Da się takiego ściągnąć z Unii Europejskiej i najtańszy kosztował dwa tysiące, z tym, że oczywiście trzeba by jeszcze doliczyć koszt dostawy, no bo tego w tych dwóch tysiącach na pewno nie ma. Jeżeli chodzi o tą remizę, no to mamy w niej dwa tysiące dwieście piętnaście elementów, no i jeszcze może kwestia minifigurek. Yy, jak osobiście te minifigurki kompletowałem, bo ja sobie to zrobiłem w ten sposób, tak samo jak i brickart kropka p l, że podzieliłem minifigurki na torsik, nóżki, główka i ewentualnie włosy, czy tam też nakrycie głowy, ale dodałem sobie też do Wanted List na Bricklinku kompletną minifigurkę i tak właśnie z czterech minifigurek dwie kupiłem kompletne, jedną chyba za sześć złotych, a drugą za niecałe dwanaście, więc ten koszt kompletnej minifigurki nie był jakoś duży. Pozostałe elementy na dwie minifigurki musiałem sobie kompletować już osobno, no i właśnie brakuje mi chyba w dalszym ciągu włosów do pani, która tutaj w tym modularze się znajduje, ale to pokażę Wam na chwil-, za chwilkę na stole te kartki właśnie z tymi elementami, które sobie kompletowałem. Oczywiście nie brakuje tutaj też różnic w elementach, przynajmniej na chwilę obecną, które w trakcie szukania ewentualnie jakichś elementów do kolejnego modulara, czy też będę sobie po prostu pilnował niektórych elementów, bo niektóre elementy na chwilę obecną przynajmniej musimy zamienić, bo po prostu albo są kosmicznie drogie, albo są w ogóle w Polsce niedostępne w takiej ilości, jak tutaj potrzeba. Więc już nie przedłużam i myślę, że po tym wstępie idziemy na stół i pokażę Wam listę, no i elementy. No to przenieśliśmy się na stół i teraz mogę Wam pokazać właśnie listę, którą mam wydrukowaną z Bricklinka. Jeżeli chodzi o kolory, to jak widzicie mamy tutaj elementy poodhaczane. Kolor czarny to są elementy, które miałem w swojej kolekcji, kolor niebieski to są elementy, które zakupiłem w kopalni klocków, a kolor czerwony to są elementy, które zakupiłem na Bricklinku czy też Allegro. No i jak widzicie, pierwszą stronę tak naprawdę udało mi się już skompletować z zapasów z mojej kolekcji. Między innymi tutaj ten nietoperz, on pochodził u mnie właśnie z polibaga Wipowskiego, chyba ten na Halloween i właśnie z tamtego polibaga między innymi go wyciągnąłem. No i tu jak widzicie robi się już na drugiej stronie nieco bardziej kolorowo. Jeżeli byście chcieli to nieco bardziej analizować, to możecie sobie to oczywiście zapauzować i zerknąć, co tu są za elementy.
Tak na szybko Wam powiem, że na pewno te drzwi, które tutaj były, te paczki zresztą otwieraliśmy na live'ie, więc również możecie sobie tego live'a zerknąć. Tam był problem z mikrofonem niestety, ale paczki z Bricklinka i Allegro otwieraliśmy na live'ie. No i tu za jedne drzwi coś koło chyba dwudziestu pięciu złotych trzeba było zapłacić. Jak widzicie, tu mam jeszcze od niezaznaczone narzędzia, ale ja te narzędzia wszystkie posiadam, tylko muszę je wziąć jeszcze i odkopać i dorzucić do tego worka ze swoimi rzeczami. No i tak jak mówiłem, tutaj na tych stronach jest już nieco bardziej kolorowo. Szukam po, po elementach, które były jakieś naprawdę droższe, bo muszę to zobaczyć, ale póki co nie widzę. Jeżeli chodzi o baseplate'a, który gdzieś tutaj jest, bo całość jest oczywiście na baseplate'cie trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, to ja osobiście tego baseplate'a zamieniłem, no i zamówiłem sobie trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, a powinien być trzydzieści dwa na szesnaście, dwie sztuki. No więc ja tu po prostu taką modyfikację zrobiłem. O, i tu nawet mam napisany jeden raz właśnie baseplate. W mojej ocenie nie miało sensu stosowania dwóch połówek, tylko zamówiłem sobie po prostu jeden duży. Ja tego modulara nie zamierzam sprzedawać, jest to do mojej kolekcji, więc nie chciałem też, nie, nie widziałem osobiście potrzeby, żeby kupować dwie połówki, skoro można mieć po prostu jeden cały. Tutaj jak widzicie mamy elementy kolejne, no i szukam i tak naprawdę kwoty, które się tu zrobiły, to częściowo też były przez briki, ale częściowo też właśnie przez niektóre elementy, jak te drzwi. Przejdziemy sobie jeszcze dalej, bo tu z szarych to nie kojarzę, żebym co, za coś płacił jakoś bardzo dużo właśnie. I tu mamy y, light bluish grey, ten grill z samochodu. Jednego mam, zapłaciłem za niego dwadzieścia pięć złotych. Póki co nie namierzyłem w Polsce drugich, y, dwóch kolejnych właśnie w tym kolorze, więc póki co mam zamiennik w kolorze czarnym. Nie chcę też ściągać tych klocków z zagranicy, żeby nie płacić tak dużo za przesyłkę. Być może przy kolejnych modularach, które będę chciał składać, to wtedy sobie właśnie, jeżeli któryś sprzedawca z zagranicy będzie miał jakąś znaczną ilość klocków, to wtedy się na takie coś zdecyduję, ale przy tym, co udało mi się tu skompletować, nie mam potrzeby w chwili obecnej zamawia-, zamawiania elementów gdzieś za granicą. Jeżeli chodzi tutaj o ten element, o te rury właśnie, to są one minimalnie w innym odcieniu. Nie ma z nimi tak naprawdę jakiegoś problemu, ale obecnie kiedy zamawiałem u tych, u tych sprzedawców, no to żaden z nich nie miał dwóch sztuk, więc na razie też temat odpuściłem. Mam to na wanted list, gdy tylko będę zamawiał u kogoś coś więcej, to po prostu sobie dwie takie domówię, bo nie są one jakoś drogie. No i tu mamy niestety właśnie element chyba najgorszy z tego modulara, czyli tą czerwoną bramę. Potrzeba tu osiem sztuk, gdzie w Polsce w momencie, kiedy sprawdzałem parę dni temu, to są raptem trzy sztuki i to jeszcze u dwóch sprzedawców. No i czterdzieści do czterdziestu pięciu złotych za jeden taki panel, za taką właśnie roletę z garażu trzeba zapłacić, więc w chwili obecnej mamy zamiennik.
Jak się pojawi w jakiejś dobrej cenie, to na pewno sobie tą bramę podmienię na oryginalną, ale póki co musi być zamiennik. Brązowy płotek, póki co jedna sztuka inna, to nie jest żaden duży koszt. Może właśnie ten dish, za którego zapłaciłem chyba niewiele ponad siedem złotych. Lecimy dalej. Tutaj chyba nie było nic takiego, co by mogło przyprawić o zawrót głowy. Jedyne co to tutaj jeszcze za chwilkę będziecie mogli zobaczyć, że nie mam skompletowanych ram okiennych, tych większych. Muszę je za chwilkę jeszcze dołożyć z modu tego mocka z tej lodziarni, bo w dalszym ciągu te, tej lodziarni nie rozłożyłem. Biorę się już za to od kilku dni. No i jeszcze do tego nie dotarłem. I teraz kolejne drogie elementy, które tutaj były, to są te dwa żółte hołzy, jeden i drugi. No i jeden kosztował dwadzieścia złotych, chyba niecałe, a drugi kosztował trzydzieści sześć złotych czy coś takiego. No i powiem Wam, że jak za dwa takie elementy to jest naprawdę jakaś kosmiczna kwota i chciałem wstawić w jakimś innym kolorze, na przykład w szarym, ale te w kolorze szarym nie były jakoś, były tańsze oczywiście, ale nie była to jakoś, że to za element zapłacę złotówkę czy dwa, tylko i tak kilkanaście złotych za taki element trzeba było zapłacić, więc jak mam zapłacić za taki element kilkanaście złotych, to ja już wolałem dopłacić i mieć je w takim kolorze, w jakim one są w tym modularze, tym bardziej, że miał to tylko i wyłącznie jeden sprzedawca na polskim Bricklinku. No jeżeli chodzi o minifigurki, to właśnie w tej minifigurce brakuje mi włosków od tej pani strażak, a jeżeli chodzi o minifigurkę tej, której tu już nie widzimy, bo ona jest na kolejnej stronie i już sobie tego nie drukowałem, żeby nie zużywać więcej papieru, to ona jest już kompletna, czyli z minifigurek brakuje mi tylko i wyłącznie tych blond włosków, nic więcej. Więc tak oto prezentuje się cała ta lista, którą sobie odhaczałem przez ostatnio naprawdę dłuższy czas, bo troszkę to jednak trwało. Mamy tego baseplate'a, jak już wiecie. Tu możecie teraz zobaczyć z bliska elementy, które udało się namierzyć w kopalni klocków. Mieli też właśnie te niektóre elementy w ciemnym czerwonym. Nie sprawdzałem już, w jakich one byłyby cenach, gdyby je chcieć teraz kupić na, na Bricklinku czy też Allegro. Ale jeżeli chodzi jeszcze o Allegro, to na pewno tą podsumę, którą Wam zresztą zaraz podam, to nie jest też tak, że to jest komplet na Allegro przede wszystkim, który kupiłem na tego modulara, bo tam kupowałem paczki. Otwieraliśmy je zresztą na live, jak już wspominałem. I jeżeli chodzi o plejty jeden na jeden, tanowe, dark tanowe bodajże, to ich do tego modulara wchodzi pięćdziesiąt chyba kilka, pięćdziesiąt siedem czy coś koło tego, a oni mieli paczki po pięćdziesiąt sztuk, więc ja też nie miałem zamiaru. Tutaj jest osiemdziesiąt trzy sztuki, jak widzicie.
z czego czternaście plus sześć miałem od siebie i potrzebowałem jeszcze sześćdziesiąt trzy sztuki. No i u sprzedawcy na Allegro nie wziąłem pięćdziesięciu, tylko wziąłem po prostu sto. I cała ta reszta po prostu wylądowała u mnie w szufladkach, więc ten koszt tak naprawdę musiałbym to jeszcze dzielić na elementy, co już naprawdę nie miało sensu, więc po prostu ta kwota na pewno będzie nieco zawyżona, w szczególności właśnie przy klockach z Allegro, bo brałem sobie pełnymi paczkami po dziesięć, po pięćdziesiąt, no i wziąłem z tego zamówienia tyle, ile mi było potrzeba, a reszta wylądowała z powrotem u mnie w szufladkach. No więc tak oto prezentują się elementy, które były w mojej kolekcji, więc też jest ich naprawdę sporo. No i teraz mamy elementy, które musiałem sobie zamówić. No i właśnie mamy tu między innymi te żółte hołzy, gdzieś tu są pewnie te drzwi, no ale to będziemy sobie oglądać już, myślę, po zbudowaniu. No a ci, którzy będą ze mną budować tego modulara, no to na pewno będą mogli to zobaczyć na live'ach, bo planuję tego modulara składać właśnie na live'ach, więc troszkę to na pewno potrwa. Tych live'ów, myślę, będzie kilka, jak nie kilkanaście, bo plan jest taki, że za chwilkę sobie wezmę instrukcję składania i będę szukał elementów, żeby to po prostu podzielić na kilka live'ów i wybrać sobie na przykład te elementy, które są potrzebne do pierwszych trzydziestu kroków. Bo w tym momencie szukanie na live'ie pośród tych dwóch tysięcy dwustu elementów jednego na pewno byłoby bardzo uciążliwe, a tak sobie to po prostu podzielę już na konkretne live'y. Jeszcze może teraz przejdźmy do ceny, ile za te wszystkie elementy musiałem zapłacić. Oczywiście nie mam tu w podsumie tych wszystkich elementów, które kupiłem w tych miksach i wziąłem tak naprawdę od siebie, no bo to już byłoby mi bardzo ciężko przeliczyć, ale jeżeli chodzi o kopalnię klocków, to chyba już mówiłem na wstępie tego materiału, że tam za ten kubek zapłaciłem dziewięćdziesiąt złotych, więc to są właśnie te elementy. Jeżeli teraz chodzi o Allegro, o którym wspominałem przed chwilką, to na Allegro zapłaciłem dwieście dwadzieścia cztery złote i siedemdziesiąt pięć groszy, no ale jednak część tej kwoty na pewno trzeba by odjąć, która nie wejdzie do tego modulara, tylko były to klocki ponad stan. A jeżeli chodzi o pozostałe, o pozostałe zakupy, które dokonałem, to już jest kwota z Bricklinka sto dwadzieścia sześć złotych, sto dwadzieścia cztery, sto siedem, sto pięćdziesiąt, osiemdziesiąt cztery. To są wszystko przesyłki z kosztami dostawy. No i za wszystkie elementy, które musiałem zapłacić razem z kopalnią klocków, wyszło sześćset osiemdziesiąt dwa złote i osiemdziesiąt pięć groszy. Nie ukrywam, że na tych kosztach dostawy też udało się zaoszczędzić, bo w przypadku niektórych sklepów na Bricklinku przy takiej kwocie już była przesyłka za darmo. U innych udało się tą wysyłkę załatwić właśnie O L X-em, więc ta przesyłka jednak kosztowała raptem parę złotych i chyba tylko dwa sklepy, czy nawet tylko jeden, musiałem zapłacić bodajże trzynaście pięćdziesiąt za koszt dostawy. No więc tak oto prezentują się elementy, które tutaj mamy. Teraz w sumie idę to już dzielić zgodnie z instrukcją, no i będziemy sobie to budować na live'ach, a materiał będziemy kontynuować, jak już ten modular będzie zbudowany.
No i mamy to modular z dwa tysiące dziewiątego roku, jakim jest ta oto remiza strażacka, jest już poskładana. No i co? Myślę, że możemy teraz przechodzić do podsumowania tego odcinka. Jak widzicie, remiza jest, zbudowaliśmy ją na live'ach. Jeżeli chodzi o to, o co pytaliście najczęściej na live'ach, czyli o to, jaki jest koszt tej remizy, no to powiem Wam, że niestety wprowadzałem Was w błąd, tak jak i w pierwszej części tego materiału, bo w Excelu zrobiłem sobie złą formułę, a raczej nie złą formułę, tylko minąłem jedną kolumnę i nie ująłem w tej, w tej sumie kosztu, który wydałem na Allegro, a było to dwieście dwadzieścia cztery złote i siedemdziesiąt pięć groszy, no więc jednak dosyć sporo, więc podsuma tego modulara to nie było tam niecałe siedemset złotych, czy około siedmiuset, tylko dziewięćset siedem złotych i sześćdziesiąt groszy. Do tego jeszcze po drodze, gdy układałem elementy zgodnie z instrukcją, żeby przygotować się na te kilka live'ów, okazało się, że brakło tam białych plate'ów, chyba trzech sztuk dwa na dziesięć. W sumie nawet nie wiem, dlaczego tak się stało. Niektóre elementy też mi zostały po zbudowaniu tego modulara. Zresztą mamy tu woreczek, który też pojawiał się na live'ach. Ale jest to poskładane zgodnie z instrukcją, poza drobnymi wyjątkami, więc jeszcze w trakcie budowania zamówiłem, zrobiłem jedno zamówienie na Bricklinku, gdzie domówiłem sobie właśnie te brakujące okna, jak i te brakujące plejty, no i inne elementy na kolejny modular, który już jestem w trakcie kompletowania. No i zapłaciłem za to ostatnie zamówienie siedemdziesiąt dwa złote i dwadzieścia groszy, więc łączny koszt to na chwilę obecną dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć złotych i osiemdziesiąt groszy. No ale części z Allegro, jak i te ostatnie zamówienie z Bricklinka, to już jest część elementów na kolejny modular. I tak samo jak w przypadku Allegro zamawiałem po prostu paczki niektórych elementów po pięćdziesiąt, bo tu było potrzebnych sześćdziesiąt chyba trzy, czy tam sześćdziesiąt osiem. Wyciągnąłem pozostałe trzydzieści parę, wrzuciłem do szufladki, więc też to właśnie w ten sposób wyglądało, że nie w stu procentach elementy z zamówienia były wykorzystane do tego modulara. Więc tak myślę, że tu w przybliżeniu póki co można wziąć pod uwagę jakieś dziewięćset pięćdziesiąt złotych, bo do wymiany zostały te dwa grille, które tu u góry są w kolorze obecnie czarnym, powinny być jasno-szare. Już są w momencie, kiedy nagrywam to podsumowanie w Polsce po siedemnaście złotych, więc to nie jest jakiś duży koszt. Te rury w tym wozie strażackim również powinny być w nieco innym kolorze. Akurat nie miał ich żaden sprzedający, których zamawiałem. Wymienię je sobie przy okazji, ale ten kolor chyba jest bardzo zbliżony do tego, który ma być. Nie są to jakieś gigantyczne pieniążki, parę złotych za rurę, chyba dwa czy trzy, więc to są dosłownie groszowe sprawy, można powiedzieć, pod kątem takiego modulara. I najgorszym elementem jest ta oto brama, bo te ciemne, transparentne szybki powinny być w kolorze czerwonym, jest ich tu osiem. No i w momencie, kiedy nagrywam, na Bricklinku ma je tylko i wyłącznie dwóch sprzedawców, jeden za czterdzieści cztery złote, drugi za czterdzieści pięć, po jednej sztuce w dodatku. Na Allegro widziałem po czterdzieści dziewięć złotych.
Więc póki co nie porywam się na jej wymianę, bo nie ma to dla mnie jakiegoś większego znaczenia. Co prawda czerwona na pewno wyglądałaby tu dużo lepiej, ale poczekam, może w przyszłości ktoś wystawi tą bramę w jakichś rozsądniejszych pieniążkach, niż wydawać trzysta czy czterysta złotych na jedną bramę, żeby sobie w tym modularze wymienić. Więc to jest taki tak naprawdę najgorszy element, żeby zdobyć do tej remizy. Jeżeli chodzi o plusy budowania właśnie z własnych elementów, z elementów kupowanych, no to w moim przypadku na pewno był to koszt, który musiałem na to przeznaczyć, bo tysiąc, czy nawet licząc podmianę tej bramy, tak liczę po cichu, może za dwieście złotych, to wyjdzie nam około połowy kosztu, gdyby kupić taki modular używany, bo widziałem za dwa i pół, dwa tysiące osiemset złotych właśnie takie modulary, a tu tak naprawdę mamy za tysiąc bardzo podobny do oryginału, no i na oryginalnych częściach. Tylko tyle, że miałem tych elementów w swojej kolekcji dosyć sporo, które mogłem wykorzystać do tego modulara. Oczywiście miksy, które kupowałem, które pojawiały się na kanale, zestawy, które rozłożyłem na części, to też jest jakiś koszt, który trzeba było wcześniej ponieść. Więc to też nie jest tak, że tysiąc złotych przeznaczę i będę miał taki modular, gdybym te klocki tylko i wyłącznie kupował, no bo jednak te klocki skądś w kolekcji musiały się wziąć. Ale tak stricte to, co już musiałem przeznaczyć, żeby dokończyć ten modular na chwilę obecną, no to jest to gdzieś dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Wymaga on jeszcze tutaj dwóch wymiany, dwóch szybek, przynajmniej w moim egzemplarzu, bo nie zauważyłem, że mam je tu tak bardzo porysowane. Tak i ten jeden brik tutaj jest w nieco innym odcieniu i troszkę mnie to denerwuje. No i tak jak wspominałem, obawiałem się troszkę tego, mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Jeżeli chodzi o kolor elementów, to widać różnicę w odcieniach. Na szczęście to jest boczna ściana, więc jakoś bardzo to w oczy się nie będzie rzucało. Jeżeli chodzi o tył, to te różnice tu już są nieco mniejsze, ale jednak mimo wszystko widoczne. Chyba tu jeszcze ten jeden element będę sobie musiał spróbować podmienić. Yy, więc no na pewno w tych szarych brikach widać różnicę w odcieniach. To jest taki na pewno minus budowania takiego modularu z używanych elementów, tym bardziej, że są to od kilku sprzedawców, no i też po części pewnie z mojej kolekcji. Ale jeżeli chodzi o przód, to tak naprawdę miałem chyba większość elementów nowych, w szczególności właśnie w tym ciemnotanowym kolorze. Co najlepsze to to właśnie, że te ciemnoczerwone elementy, te tile były kupowane jako używane u różnych sprzedawców, a powiem Wam, że nawet na żywo nie widać jakiejś naprawdę znaczącej różnicy, o ile w ogóle. I jeżeli chodzi o przednią ścianę, poza tym jednym u góry brikiem, jest naprawdę w mojej ocenie świetnie. Ja jestem naprawdę <laughs> bardzo zadowolony z tego modulara. Z kosztu, który tak naprawdę udało się zmieścić, w jakim koszcie udało się zmieścić, żeby taki modular sobie zbudować, więc ja osobiście naprawdę jestem zadowolony. No i będę kontynuował właśnie takie budowanie modularów, ale tylko tych, które osobiście mi się podobają, bo no nie wszystkie modulary mi się podobają, a chciałbym mieć w swojej kolekcji tylko te, które naprawdę, naprawdę robią robotę, są starsze i te ceny są na pewno dosyć duże, porównując próbę zbudowania właśnie modulara z własnych elementów. No więc tak oto prezentuje się podsumowanie budowy tej remizy strażackiej. Jeżeli mielibyście jakieś pytania dodatkowe, to oczywiście możecie zadawać je w komentarzu. Postaram się oczywiście na każde takie pytanie odpowiedzieć. Jeszcze jeżeli chodzi może o minifigurki, to chyba mówiłem na wstępie, że najdroższa minifigurka to chyba była tutaj ta pani, która ma torbę, bo ten torsik kosztował jedenaście złotych. Teraz nie pamiętam, czy to też ująłem na początku tego materiału, czy nie, czy to gdzieś było później. W każdym razie to chyba była najdroższa minifigurka z tego zestawu. Tutaj jeszcze te włoski do pani strażak podebrałem z figurki, którą zakupiłem właśnie podczas tego ostatniego zamówienia od chyba Luke'a Skywalkera ze Sta-, ze Star Warsów. Akurat sprzedający nie miał włosków, ale miał figurkę, która te włoski miała, więc postanowiłem ją sobie zakupić przy okazji jednego zamówienia, przełożyć, no i w ten oto sposób mamy kompletne minifigurki. Więc tak oto prezentuje się skończona remiza, skończony materiał. Ja Wam naprawdę bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału, dziękuję za live'y, że mogliśmy to w sumie składać wspólnie. A jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, no to jeszcze raz będę wdzięczny za każdą zostawioną łapkę w górę pod tym materiałem, jak i komentarz. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć!